Rotmistrz Witold Pilecki. Kojarzycie tego gościa? Na pewno go kojarzycie. A Nazara kojarzycie? To ten facet, który zawiesza polskie flagi na urzędach. Nazar wyszedł na 45 godzin, po czym policja wróciła. Podobno policjanci kulturalnie się zachowali, byli źli, że robią tą robotę. Bo Nazar z powrotem z domu, z Trójmiasta, pojechał zwiedzać areszt w Krakowie. I Nazar najbliższy weekend będzie spędzał na nasz koszt w Krakowie. A przyczyną tego podobno jest pan adwokat, nie, przepraszam, mecenas, nie, radca prawny. Podobno w Holandii jest niezłe. Papuga trzy dychy przykleił, nic nie zrobił, a teraz jeszcze Nazara pomawia.
No ale słuchajcie dalej, no i wyszedł z tego Krakowa. Wpadł w Gdyni, przyjechał ten radca. No bo co miałam innego zrobić? Piątek wieczór, tak jak dzisiaj, nie? Kogo ja ściągnę? No nie mam szans. Przyjechał, Paweł mi wykrzyczał, że idzie siedzieć przez niego, tylko nikt się nie spodziewał, bo nawet Stanisław na swoim lajfie mówił, że Nazar to będzie 8 lat siedział. Paweł wyszedł. Miesiąc przed czasem. Zaczął domagać się o pieniądze, które są nienależnie pobrane, tak? Dlaczego przywożą go, słuchajcie, znowuż do Krakowa?
Polecam wam wszystkim klasykę polskiego rapu, kawałek pod tytułem Podobno, MW.
Podobno dromader ma jednego garba. Słuchaj tego, żeby nie było przykrości. Podobno menda węszy, miej się na baczności.
To może spotkać i ciebie murem za Nazarem.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.